Halo, dzień dobry, witamy serdecznie Państwa w sobotnie popołudnie przy ulicy Wioślarskiej w Złotowej. Po raz pierwszy w historii Klubu Piłkarskiego Piła mecz transmitowany wraz z komentarzem. Mecz nie byle jaki, bo mecz pierwszej i drugiej drużyny w tabeli. Klub Piłkarski Piła na wyjeździe gości dzisiaj w Złotowie z, i gra z Hydropex Spartą Złotów. Witają Państwa bardzo serdecznie Krzysztof Kuźmicz.
Witam serdecznie Państwa i Paweł Różycki po drugiej stronie mikrofonu.
To ciekawie z rzutu wolnego, a teraz próba w Sianu Śmiłowo. I bardzo szybko faktycznie zaaklimatyzował się, ale teraz mało, mało, nie przymierzając co do, co do tego.
A tymczasem po lewej stronie szansa dla K P Piła właśnie. Kasper Zieliński przy piłce. Bardzo dobre dośrodkowanie, będzie tam groźnie.
I strzał Norberta Błaszczyka, i niestety ponad bramką dwunastu.
Teraz z kolei jesteśmy pod polem karnym K P Piła. Hydropex Sparta próbuje. Niezłe uderzenie, tak po jednej i drugiej stronie. Groźniejsze wydaje mi się, że po stronie K P.
Teraz, teraz, teraz niestety błąd Janka Stasiaka. I broni Franek Kanduła, broni Franek Kanduła, niesamowita obrona, powiedzieliśmy o tym.
I świetnie Franek Kanduła. Tutaj słupek przypadkowy, tak, ale a po drugiej stronie z kolei ta sytuacja praktycznie sam na sam.
Coraz śmielej atakują Spartanie, to prawda. I w tej chwili bardzo niewiele zabrakło i to był...
Bo piętnaście lat temu więzadła tam zerwałem właśnie w Dziębowie. A tymczasem świetnie Franek Kanduła.
I teraz fantastyczne uderzenie po przejęciu piłki w szeregach obronnych klubu piłkarskiego Piła, po to, żeby właśnie za chwilę tą, na tą bramkę uderzyć.
I mamy trafienie na jeden do zera.
I jest bramka! I jest bramka!
Dwóch zawodników, których wymieniłeś przed chwilą, rozegrali tą akcję. Najpierw Marcin Ankudowicz, teraz Krzysztof Wojciechowski. E, no w zasadzie od początku opisu tej akcji mówiłeś o jednym i drugim i no oni rozegrali to po prostu pomiędzy sobą. Świetne uderzenie z główki, mimo że było tam kilku, też niezbyt wielu zawodników K P tam.
Pola karnego, więc Patryk.
Bardzo dobre uderzenie, ale świetnie, świetnie obronił, gdzieś ze środka boiska wybijał piłkę. No to...
Ale te kilka sekund po...
Oj, świetna.
Oj, niewiele brakowało, trzeba, żeby Filip Laskowski, jeszcze jest Kacper Zieliński, nie uda się ta strzał, boczna siatka.
Tylko boczna siatka niestety. Tak, na jakieś zmiany.
Tutaj tak naprawdę wszystko jest możliwe, tak? Czyli, czyli wszystkie opcje, o których wspomniałeś, są możliwe.
No tymczasem dobra szansa przed K P. I świetnie.
Tym razem bliski po błędzie obrony będzie do wejścia Daniel Czajka, grający z numerem ósmym. I tutaj będzie pewna
No i dobre uderzenie.
roszada, aczkolwiek bardzo dobry.
trzydzieści kilka bardziej dobrze świadczy o Kacprze. No zobaczymy.
Tym razem Kacper Zieliński, bramka!
No i mamy Kacper Zieliński.
I bramka!
Trafienie na jeden do jednego. pięćdziesiąta ósma minuta spotkania. Jeszcze pół minuty wcześniej był opatrywany przy linii bocznej. Podbieg bezpośrednio, minęły trzy cztery sekundy, uderzył z prawej nogi.
Się cieszy, jest to Polonia Jastrowie, czyli trzeci zespół.
Dokładnie, Polonia, o której wspominaliśmy, a tymczasem
Tymczasem oczywiście Krzysztof Wojciechowski
bardzo groźnie. To nie był strzał, to było zagranie, on tam widzi.
w, w kostiumie czerwono-czarnym był szybszy i to on spowodował, że jednak gramy dalej. Krzysztof Wojciechowski tak naprawdę robi sobie wszystko, co chce. Spartanie przyjmują tą zawodnika. Patryk Lach był tym zawodnikiem, który przejął tą futbolówkę i Marcin Ankudowicz kolejny raz ma szansę na to, żeby wyciągnąć kolejna groźna sytuacja i, i Patryk Lach próbował strzału z takich bardzo jasnych, klarownych e, sytuacji, chociaż w tej chwili ogromna szansa przed Spartanami i oczywiście, ale będzie chyba strzał na bramkę bezpośrednio z rzutu wolnego, tak, nie sprawił on.
Ale było groźnie teraz po to. I znów Patryk Lach próbował. Karol, Karol Smoliński chyba.
Sędzia Mieloch doliczy więcej niż jedną minutę, tak jak to uczynił w przypadku pierwszej połowy. Bardzo dobre przyjęcie Kacpra Dybzińskiego, który wyprowadził się w tej chwili na, na pozycję.
No nie wiem jak z perspektywy boiska, czy do grania <laughs> również, bo to na pewno dla nich najcięższe.
To pewnie zawodnicy powiedzą nam, powiedzą nam po meczu, natomiast w tej chwili bardzo dobra sytuacja ze strony Miłosza Kowalskiego było razem z, z Dybzikiem.
O, dobra sytuacja chyba.
Teraz Radek Wącisz, niesamowita szansa ze strony Kacper Dybziński, pusta bramka!
Ale piękne zagranie Radka i Kacper Dybziński przy piłce. I mamy trafienie na dwa do jednego.
Jest bramka, jest bramka! dziewięćdziesiąta druga minuta!
dziewięćdziesiąta minuta spotkania. Kacper Dybziński na dwa do jednego dla K P Piła. Świetne zagranie Radka Wącisza. I zawodnicy K P cieszą się w narożniku boiska. No jestem ciekaw, czy jeszcze Hydropex Sparta Złotów będzie miała w ogóle.
W pole karne i te piłkę, takie sytuacje są zawsze niebezpieczne i w tej chwili bardzo groźna sytuacja.
Ale bardzo dobra sytuacja.
Będzie piąta liga, to, to oba, obie zespoły, oba zespoły będą zadowolone.
I czas na świętowanie rozpoczynamy. Zawodnicy K P właśnie startują.
A my w takim razie dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za to spędzone wspólne popołudnie, sobotnie popołudnie w Złotowie. Dziękuję bardzo, Krzysztof Kuźmicz.
Dziękuję bardzo i Paweł Różycki.
Dziękujemy za to y, piłkarskie święto.